Cześć, Paulo z tej strony, witam Was w pierwszym poradniku na moim kanale z PlayStation pięć. W tym materiale pokażę Wam, jak wyłączyć muzykę na ekranie głównym konsoli PlayStation pięć. Po najechaniu na niektóre gry załącza nam się muzyka. Co należy zrobić, aby ją wyłączyć? Wchodzimy w ustawienia, dźwięk, wyjście audio i mamy muzyka na ekranie głównym. Możemy tak samo wyłączyć efekty dźwiękowe, czyli ten dźwięk, który słyszymy w tym momencie. Wyłączmy muzykę na ekranie głównym oraz efekty dźwiękowe. Wszystkie dźwięki zostały wyłączone. Wróćmy z powrotem do dźwięków. Myślę, że ta informacja przyda się przyszłym i obecnym posiadaczom konsoli PlayStation pięć. Podobał się poradnik? Zostawcie subskrypcję. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!